Can't stop. Can't stop. Can't stop. Can't stop, addicted to the shindig.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, a dziś z nami jest Yoshella oraz REN.
Hello.
Hejka.
I co, przygotowani, gotowi? Słuchajcie, dzisiaj napad.
I'm John Wick, Ren.
Wyciek danych będzie.
Wyciek danych, napadzik.
Jestem gotowy.
No i widzę, że REN jest gotowy.
Wyciek będzie mleka albo coś tam, nie wiem.
Tak, jestem gotowy, ukończyłem szkolenie Johna Wick.
No
Nie
Tutaj mamy
dobra.
widać?
zapiski wszystkie, które żeśmy zebrali.
Czytałem to już. Już to przeczytałem dawno.
Czekaj.
Pięć razy. Na wyrywki.
Dobra, włączę sekretarkę, żeby tutaj w razie czego się zostawiali wiadomości. I możemy iść, słuchajcie.
Dobra, to chodź, bo nie ma nas, nie ma nie czekać.
Chodźmy. Nie ma czasu na czekanie.
Nie ma czasu na czekanie, chodź.
Tak jest.
Ale jest muzyka na czekanie.
Dobra.
Na przykład ta w windzie.
Okay, hood off now. See? I told you they come back. Why do you do that? Because it makes me feel tingly inside. It's enjoyable. <laughs>
Yeah. So, Clifford and I analyzed the data. I mean, Clifford analyzed the data, and I analyzed Clifford. Let me give you an example of my sort of thinking.
Could you stop it with the keynote thing?
Sorry, can I make a call here?
Hello? Who's this?
I'm calling you from a top secret former government facility.
I told you, we told you to return to civilian life, Avon.
It was all a setup, shortstop.
Shortstop?
<laughs> I always wanted to call someone that. Listen, you're going to get us all killed. It's as clear as the very natural looking hair on my head.
What are you talking about?
They're not plugs. Don't you see that the fact that they told you to fire me proves beyond all reasonable doubt that you were wrong and this is a conspiracy? Let me give you an analogy.
Why are you talking like that? You really annoyed people when you were working on site.
I'm a visionary. I see things.
Listen, I'm running late to a departmental potluck, so...
Fuck your potluck! This is about stopping a fucking war!
Not that again. Goodbye, Avon. See you on planet Earth one of these days.
Potluck. Of course. Of course, it's now. It's fucking now. Clifford is right. The data is clear. It's right now. The entire department is out sharing meatloaf and potato salad so their base can be permanently shut down. We have to do something now.
Well, we are a bunch of armed felons, and you're breaking all kinds of security clearances and discussing the musings of a badly named computer. No police force in the world is going to believe us.
You'll have to go there and stop it right now. I'll pay. I'll pay whatever it takes.
It takes a lot. All right. Off we go, huh?
I'll keep you posted. Come on, let's go.
Okej.
Założyliśmy mu worek. Bardzo fajny worek.
Tylko on
Czysty
No bo on nie może
ma...
mam nadzieję, że był.
wiedzieć, gdzie jesteśmy, gdzie jest ta nasza
Właśnie.
To nie jest tak, że jest wizjonerem i ten jego program nie może śledzić tego, gdzie go Lester prowadzi i tak dalej?
baza. No.
Taki z niego geniusz?
Może.
<laughs> Dobra, słuchajcie, zaczynamy w takim razie. Ja już tu odpalam.
Dobra.
Już was zapraszam, zaproszenie poszły.
Zaczynaj.
Kamizelkę sobie kupię na wszelki wypadek.
Ja też.
Poziom normalny weźmiemy. Blokada widoku na pierwszej osobie, co wy na to?
Nie, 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 nie.
<laughs>
Brzmi nieciekawie.
Ubrania posiadane przez gracza, myślę. I zatwierdzamy i lecimy.
Dobrze.
I za chwilę trzeba będzie chyba rozdać hajs, nie? Kto jak ten.
Ruszaj do bazy IAA.
<laughs> Ja.
Tak, ruszaj do bazy ajajaj. Pod przekaźnikiem satelitarnym na pustyni agenci wroga nie zdążyłem doczytać.
Atakują, po prostu.
Tak jest. No dobra, no to w takim razie zobaczmy tutaj przydział.
Ja mogę mieć najmniej.
REN, jak najmniej mówisz chcesz.
Tak, dokładnie.
No niestety mniej się chyba...
15 to jest najmniej.
Dobra, to oddam wam pod tym,
Ej, nie da się ten, czekaj. To jest minimalnie.
15 to jest najmniej, no.
Najgorzej, nie?
Teraz, czekaj. Hop. Pyk. No nie da się mniej. Dobra, Yoshella. Czyli weźmy tak. A, bo ja ci nie dałem. <laughs>
To.
Czekaj, bo nie da się inaczej. 45, 40 i 15 musi być.
Może być.
No.
Może być.
Będzie ok, bo ja też włożyłem
Będzie okej.
Może być.
trochę hajsu w to, żeby tutaj to rozpocząć.
Może być, dawaj.
Tak, dobra, zgadzasz się, ok.
<laughs>
No dobra.
Ja wam dam, po misji wam dam też moją działkę.
Jestem gotowy.
Jest.
Gotowy? Wszyscy gotowi? Okej.
REN jeszcze musi być dobrze.
Status ready. Urodzony by być ready.
Dokładnie. Więc nie rozpocznij misję. Dobrze, spokojnie, muszę tylko... O.
Nie krępuj się, nie krępuj się.
2 minuty jeszcze. Udać się do bazy IAA i wejdź do środka.
Dobra, no to lecimy. Gotowi?
Dobra.
Dobra.
No to rozpocznij. Proszę bardzo. I lecimy z tematem.
Ja jeszcze nie wiem, czym chcę jechać.
I myślę, że jednym pojedziemy, ten, który po prostu będzie jakiś tam...
No dobrze. Opancerzony.
Podejrzewam, że będzie jakiś pancerzem podstawiony, więc...
Night Shark jest mój odpancerzony.
Dobra. No to wyłazimy na powierzchnię.
Dobra, no to wychodzimy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ciekawe, jak nam pójdzie.
Gdzie mój kapelusz?
Nie masz.
John Wick mówił, że muszę mieć kapelusz. Teraz wyglądam jak Slenderman.
<laughs>
No tak trochę.
Pończochą na głowę.
Troszkę tak.
Dobra.
Tylko z wycięciem na oczy.
Tylko proszę teraz nikt tutaj nie będzie tutaj, wiesz, śmieszkował, że będzie alarmował tutaj ochronę czy coś.
Ale sam jesteś śmieszek. Ja nie
No.
Ej, ja chcę kapelusz.
zrobiłam tego specjalnie.
No i nie mogę tego zmienić, czaicie?
Dobra, patrzcie, mamy tutaj samochodzik.
Attack is, it's happening now. So get over to the
Dawaj to.
To weźmy tamtego, albo tego tutaj.
secret
Tego pierwszego, pierwszego, pierwszego.
Do pierwszego, nie? Dobra.
I don't know how I feel about saving the spooks, but,
<laughs> Ale synchro.
No i co jest?
damn right I'm fucking paying.
Dobra, to ja jadę.
Okej.
No i gdzie jedziesz, jak ja jeszcze nie wsiadłam?
No i poczekaj, zatrzymaj się, pominąć podróż, tak.
Dałem tak.
To można zrobić. Kliknąć F.
Okej, pomijamy podróż, żeby nie było.
Tak kliknąć Alt F4.
Alt F4, dobra, działa. <laughs>
Okej. Coś długo pomija.
<clears throat> Ale szybko dojeżdżamy, patrz.
Dobra, jest.
Bardzo szybko.
Mamy to.
Prędkością ponad świetną.
300 metrów, udaj się do bazy, spoko, loko.
Ajajaj. Aha, musimy najpierw się ich pozbyć.
Okej. Tak, no to wjeżdżaj, przejeżdżaj. Jest opancerzony samochód.
Aha. Okej.
Do kogo oni strzelają? Do nas.
Do nas.
Okay. No.
Dobra.
A bo nie można strzelać stąd? Jak rozumiem.
Chyba można.
Nie, bo samochód jest opancerzony, z tego auta nie można strzelać.
Rozumiem.
Ale można strzelać z przodu. Jednak nie jest do końca opancerzony, bo mnie trafili.
<laughs> Przez to okienko.
Jakimś cudem mnie trafili.
Dobrego cela mają.
No, przez malutkie okienko.
Dobry.
Dobra, ja prawdopodobnie za chwilę po prostu wysiądę, jak odjedziesz kawałek, to ja wysiądę i zgarnę tych, co są u góry.
A, tam jest jeszcze ktoś u góry.
Tak mi się wydaje. Albo nie, na dole są.
Nie, to z
No.
Tak? Czy są na dole?
trzech tylko.
Patrz, wjechał w niego samochód na pełnej, a on jeszcze tutaj strzela.
Dobra. No, ale to poczekaj, weź tam odsuń się kawałek, ja wysiądę, dobra? O, stop, stop, stop. Wysiądę.
Pan prezes wysiada.
Dobra.
No i szybę zbiłeś.
Teraz mu nie wybaczę.
Dobra, leży.
Dobra, nie wstanie.
No jednak próbuję.
Są pancerzeni troszeczkę.
No co on ma za pancerz?
Leży. Leży.
<laughs> On go tu serio
No oni mają mocne pancerze, wiecie, więc trzeba
O, ja też
cisnę.
w głowę po prostu.
taki chcę.
Szósta rano po południu.
Dobra, wjeżdżamy.
Gdzie mój kapelusz? <laughs> Nie miało tak wyglądać.
Krzyczą na nas, chyba na nas krzyczą tam.
Chyba trochę tak. Musisz wyciągnąć broń.
Zdecydowanie muszę.
Ej, to twoja baza przecież.
Dobra.
No twoja baza, co jest?
Aha.
Kurczę, wbiegacie normalnie pod ogień, jak mam tu strzelać heady, jak tu...
To ja strzelam heady.
Tutaj tylko heady, słuchajcie, tylko heady, tylko heady.
Co on wstaje?
Dobra, patrz, jedna, dwie pestki. Druga pestka. Czwarta pestka.
Ty to masz wprawę w tych headach.
Nauczymy się od Pawła teraz, pestek.
Oho. Tu jeszcze, a tu jeszcze leży. Dobra.
No dużo ich tu.
No dużo.
Pestka.
Dobra.
Tu leży, tu leży. Super.
Dobra, leży też, okej.
Dobra, git.
Okay. Czy tu jakaś świnia nam wyskoczy w końcu, czy nie?
Minia?
Nie, chyba nie. Mam coś zjeść. A! Znowu mi broń zmieniło!
Ja cię kręcę.
Dobra, pyk.
Znowu mi broń zmieniło na tą, co nie chciałam. No ja.
No to jest trochę confused, jak się leczysz, jesz jedzonko.
Dobra.
Jem jedzenie, a później jak wyciągam broń, to wyciągam granatnik.
No, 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 no.
<laughs> Zdarza się.
<laughs>
Dobra, okej.
Ale zawsze to jest granatnik, a nie jakaś inna broń, to był granatnik.
Idziemy dalej. Uwaga. Bo tu wbiegają.
Znaczy... Patrz, jaki mam złoty tutaj, kurde, skin.
Dobra, leży.
Prosto z CS-a.
No, chłopie, ja!
Nie chłopuj mi tu teraz.
Wchodzisz mi przed lufem i wchodzisz, jak mam tu strzelać.
Ale jak niby w trzech chcesz to zrobić, żeby ktoś komuś nie wchodził?
Ja już wymierzony tutaj do strzelania.
Nieprawda.
No wchodzisz mi.
Co za łobuziaki normalnie.
No wchodzisz mi pod lufę.
Dobra. Przedostań się. Dobra, okej, tutaj są jakieś randomki, których musimy zostawić.
Jeszcze niżej.
Dobra, poziom niżej, okej, idę dalej.
Przewrócił się.
Ale on jeszcze... O, już nie.
Tu musimy naprawdę uważać. Weźcie sobie pancerz i tak dalej.
Dostałem 25. No uważam, uważam.
Zostało 0 dzićków.
<laughs> No i stoisz mi tutaj.
Ej, totalnie straciłem całe życie. Jakim cudem? Raz mnie trafili tylko.
Prawie się zajumałem, ale trudno. <laughs> Lepiej zmienię już tą bazukę.
Dobra.
<laughs>
Lepiej, żebyś nas nie wysadził za chwilę.
No nie, nie, bo to będzie lipa.
Jeszcze jeden. No okej. Leży.
Dobra, jeszcze mogą przybiec. Dobra.
A mamy się tu bronić teraz?
Upper level, w górę.
Na piętro wyżej. Musimy wrócić, dobra.
Teraz. Tylko
Aha.
I
uwaga, bo tu będą wyskakiwać pewnie.
Pewnie tak.
mieliśmy tu wejść tylko po to, żeby sobie postrzelać, rozumiem.
Tak, w sumie na to wychodzi.
Dobra. Go, go, go.
John Wick. G.I. Joe.
Dobra, wejdziemy.
Ale alarmy.
Nie ma tu nikogo.
Poddać się. Drużyno.
Okej, dobra.
Okej.
Wbijamy na działka.
Wszyscy?
No chyba tak.
No dobra, usiądę sobie. No to gramy w Matrixa dzisiaj.
Czemu nie mogę z tej strony usiąść?
Okej.
Gramy w Matrixa.
Dobra, i nawalamy. Gdzie oni są?
Gdzie oni?
Gdzieś tu jeszcze jakieś ziomki? Gdzie to? Tam są. Pyk! Śmigłowce pewnie.
O, wszystko dookoła, panie kolego.
Śmigłowiec, czekaj.
Dobra.
Dobra. Ej, ale ciekawe, że wcześniej nam tego nie użyli, nie?
<laughs>
Jak podjechaliśmy i walczyliśmy, to nikt tego nie użył.
Akurat wiesz, nie siedzieli przy tym po prostu.
Po prostu byli obok. A ten skąd tu przyjechał?
No. Taka sytuacja.
Ale fajne.
Dobra.
Też takie chcę.
No, ja mam takie wokół domu.
Fajne by było, nie? Takimi tym, takie działka mieć.
Mam takie wokół domu.
No właśnie, gdzie tu biegają?
<laughs> Tego nikt do mnie nie przychodzi. <laughs>
Dobra.
Gdzieś tam ktoś jeszcze stoi chyba.
No za tym, przed tym wiatrakiem gdzieś.
Gdzie?
O.
Już nie.
Failed chyba.
To dlaczego?
Wstajemy. Czemu wstajemy?
Pewnie już skończyliśmy. O, patrzcie.
<laughs> No takie dziwne, no nie?
Takie cięcie, nie wiadomo, co się stało.
O, nie mam maski, halo.
Everything's fine. I know these people.
No, nawet ładnie wygląda w tym garniaku teraz.
Who were they?
<laughs>
What the hell is going on?
Dobra.
These nice people saved us. Yeah, we don't know each other, by the way, me and them. If you think you know me, you don't. Who do you work for?
Can I get this place on lockdown right now? Come on, you imbeciles. No, there is no potluck. I don't give a shit about your banana cream pudding.
Maybe next time you'll listen to me.
What's this cretin doing here?
Saving your life once again, but for the covert operation I financed, you'd all be dead and the country would be in the hands of, well, who exactly? That's the problem. This place has more leaks than a thing you dry salad in. But who and why? Can I log on to Clifford here?
Sure.
It's Russians. We know it's Russians. This attack is one of their signature moves.
That's the whole point, Mrs. Rackman. It's meant to look like Russians. We think it's not Russians because <laughs> that would be too easy. Now, Clifford says that there's a 99% probability it is some Russians.
Not Iran.
Iran, no. Clifford says it's this man. Codename Bogdan, surname unknown. Russian agitator, hitman, and war mongerer.
I'm not buying any of it.
Well, someone just tried to kill you, and the data footprint tracks back to him. Look at the graphics.
Okay.
Can we get some people on this right away? Where's that buffoon?
Which buffoon?
The one who caused the assault by the museum. Can I get some support here?
Let's get out of here. Thank you. Bye, both of you. A congressional medal. Big party at the Capitol. It's been an honor to serve.
Oh, go fuck yourself. No, not you.
Clowns. Public sector clowns. The cloud, the crowd, hell, the cleaners could solve this problem. With Clifford, there is no problem now. Thank you very much. I'll be in touch. Thank this, work this. Where's my assistant? I'm supposed to be giving a speech somewhere.
Skąd ten chłop ma tyle hajsu?
Dobra, no to skończyliśmy w takim razie chyba.
Mhm.
I w niedługim czasie będziemy chyba robić w takim razie przygotowanie i napad, czyli problem Bogdana.
Do kolejnego. Mhm,
Dobra.
No nie?
dokładnie.
Dobrze.
Dokładnie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa, do następnego.
Na razie.